Hollywoodzki uśmiech, któż nie chciałby go mieć? Jeśli nie sobie, podarujmy go swoim bliskim. Taką możliwość daje nam pani doktor Jolanta Zakrzewska i jej klinika implantologiczna.
Kto z nas nie przyglądał się zdjęciom gwiazd Hollywood w kolorowych magazynach, marząc o tak fantastycznym uśmiechu? Są też tacy, którzy myślą po prostu o tym, by normalnie się uśmiechać, bez wstydu przed tym, że ktoś zobaczy braki w uzębieniu. Wiele osób kiedyś zastanawiało się, czy to możliwe, by mieć tak proste i białe zęby.
Tak, jak najbardziej. Przy właśnie przy naszej technologii, którą teraz mamy w dwudziestym pierwszym wieku, to jest nie tylko możliwe, ale to jest możliwe nawet w ciągu jednego dnia. Że pacjenci, którzy przychodzą do nas, często czy mają popsute zęby, czy w ogóle ich nie mają, w ciągu jednego dnia wychodzą od razu z wszystkimi zębami, które my dobieramy odpowiednio. Czy to mogą być bardzo jasne zęby, czy naturalne, czy jakkolwiek sobie wymarzą. Jest to możliwe w ciągu jednego dnia. To jest w ogóle po prostu coś, coś tak nowego i tak, tak drastycznego dla pacjentów, że oni sami nie chcą w to wierzyć. Że jak to w, jednego, w ciągu jednego dnia, dopiero jak wychodzą, to mówią, wow, to ja powinienem może od razu ten dół zrobić. Bo wiele pacjentów robi i, i górę, i, i dół szczęki, górną i dolną szczękę o tym samym czasie.
Właśnie dzięki najnowszej technologii oraz doświadczonej pani doktor, która nie ukrywa, że praca jest jej pasją, jak mówi, zmienianie życia ludzi dzięki zabiegom wstawiania implantów rzeczywiście pomaga w rozpoczęciu nowego, lepszego etapu życia pacjentów i to jest właśnie tak fantastyczne. Jeśli chcesz, by twoje życie zmieniło się diametralnie, by już każdy dzień był uśmiechnięty, możesz to zrobić.
Każdy może mieć zrobione. Nie tylko ci, którzy pacjenci kiedyś nie mogli te, tą, tą dawną technologią nie mogli mieć zrobione, albo potrzebowali te grafts, wszystkie nadkładania kości, czy cokolwiek innego mieć zrobione, teraz mogą mieć za jednym razem. Także każdy pacjent w jakimkolwiek nie jest, nie jest stopniu, to może mieć to zrobione.
Dla wielu pacjentów to wspaniała wiadomość, że teraz każdy, absolutnie każdy może wstawić sobie implanty i to zaledwie w jeden dzień. Jeśli masz piękny uśmiech, a znasz kogoś, kto ma problem i potrzebuje w tej kwestii pomocy, zbliżające się święta są najlepszym momentem, by pomyśleć o tych, których kochasz.
Mnie się wydaje osobiście, ponieważ ja to uwielbiam robić, że nie byłoby większego prezentu nie tylko dla tej danej osoby, ale również dla tej, która daje ten prezent. A ponieważ ta, tej osobie się zmienia życie. Ta osoba do tej pory przeważnie była bardzo e, skrępowana, się obawiała wychodzić na zewnątrz, nie chciała nigdzie nic jeść, nie chciała się uśmiechać, zasłaniała ręką, nie miała w ogóle takiej pewności siebie. A tu nagle jej się cały świat zmienia. Się uśmiecha, ma wszystkie białe, piękne zęby, wygląda fantastycznie, może jeść i się chce uśmiechać. Czyli są dwie osoby, które korzystają z tego. Ta, która na nią patrzy, I ta, która to ma.
Po więcej informacji należy dzwonić do pani doktor Jolanty Zakrzewskiej pod numer telefonu siedem siedem trzy sześć dwa dwa osiem siedem zero zero lub udać się z wizytą pod adres czterdzieści osiem czterdzieści dziewięć North Milwaukee Avenue, Suite pięćset pięć. Niech ten dzień będzie pierwszym uśmiechniętym dniem z reszty Twojego odmienionego, wspaniałego życia.